Cześć, ja jestem Devanis, a to jest kolejny, już 20, o ile się nie mylę, odcinek Let's Play GTA San Andreas. Ponieważ jest to odcinek taki z pełną liczbą, to misję zaczniemy, znaczy odcinek zaczniemy nie od misji, lecz od zmiany wizerunku naszego bohatera, ponieważ no wypadałoby w końcu, trochę nam się tutaj już lepiej powodzi, patrzcie, mamy 28 tysięcy. Rzeczy się powoli układają, odnaleźliśmy ludzi stojących za taką naszą niedolą, za tym, że nasz brat siedzi w więzieniu, także wypadałoby mieć jakąś przyjemność z tego życia. To ludzie, patrzcie, co tu się dzieje, <laughs> ludzie skaczą po samochodach, samochodami, jakieś imprezy. Podjedziemy do sklepu Zip. O, najpierw jeszcze telefon. Nope. Mamy ważniejsze rzeczy. I postarajmy się. Jakoś dziwnie działa to lustro. Tors. A. Zobaczmy może Black Hoodie. 65 dolców za bluzę. A zobaczmy. Co to jest plate? Co to jest? Czy to był... Aha. W sumie będzie wyglądał trochę śmieszniej. Zresztą on od samego początku <laughs> wygląda śmiesznie. Spodnie. Myślę, że do tego będą pasować beżowe khakis. O Jezus, ale to są krótkie, to nie.
Spodziewałem się trochę innych spodni. Może mi się coś pomyliło po prostu. A, bo to shorts, a tu są beżowe. O, tak nerdowo trochę wygląda. <laughs> Jeszcze te sandałki. Nie, sandałków nie zmieniamy, to zostawimy na pewno. Koszula 20 dolców, a spodnie 150. Pozdro. Buty zostawiamy. To zostawiamy, bo to jest odnośnik do mnie. Zegarek. O, w końcu będzie złoty, bo tamten to był żółty. 220 dolców za zegarek. Shades. Black Shades. Weźmiemy sobie. Jeszcze by się przydało może fryzjera odwiedzić. Nie wiem, czy tu jest jakiś w San Fierro. Nigdy mnie to tak zbytnio nie interesowało. No tak z czystej ciekawości. Nie, zostawimy. Śmiechowo wygląda, ale pamiętajcie, koszula to jest najfajniejsza część garderoby. Dobra, i jedziemy. Luknę na mapę. Czy jest tu gdzieś? Jest fryzjer. Tylko jeden. No dobra, no to udamy się do niego. Trzeba trochę pozwiedzać to miasto. O Jezu! A! Nie! Nie zdążę. Nie ma czerwonego. W ogóle byście się zdziwili, jak potrafią <laughs> jeździć informatycy. To po prostu, bo ja teraz cały czas mam praktyki. No już teraz będzie przede mną ostatni tydzień. Naprawdę jazda z takim, no nie wiem, serwis to jest taka, nie wiem, montaż, aktywujemy internety i tak dalej, telewizję, to ludzie tak jak jeździ się w tej robocie, to no jeszcze za mną tu wjechał. Dobra, gdzie jest ten, a tam jest. The Barber's Pole. Barber. Cześć. Ten jakie ma pasy. Mohawk.
Nie. A to? Nie. Nie, no dziwnie to wygląda. Zobaczmy High Afro. O! Jezu, jaką on ma głowę. Ja pierdykam. A teraz to <laughs> wygląda jak gość z jakiegoś teledysku z lat 80. No spójrzcie. No naprawdę. Gdzie jest mój samochód? Tam jest. Stawiony w widocznym miejscu. I jedziemy do triady. Ale już nie tym samochodem. Uderzył kobitkę, <laughs> rzucił ją pod motor. Albo do Wooziego może podjedziemy. Tak, podjedziemy do Wooziego. Nie wiem, czy nie będzie u niego ta misja. Trzeba mieć tam trochę większą pojemność płuc. I to by nam trochę utrudniło sprawy. Zresztą utrudni i tak, i tak. Bo trzeba się tą pojemnością płuc zająć. W sensie popływać trochę. To nie jest zbyt, zbyt ciekawa opcja. O, ale to już wiem, o czym będę mógł wam wtedy trochę potruć, że tak powiem. Ran Fa Li i to chyba będzie właśnie ta misja.
Do mnie przyjdź na chwilę.
<laughs> Jak te okulary wyglądają.
Fajnie gość gada, że tłumacza potrzebuje. I od razu gość wie, co jego szef chciał powiedzieć. Jedziemy. Jakbyście się tak chcieli dokładniej dowiedzieć, jak wygląda jazda na tych moich praktykach, no to wygląda mniej więcej tak, jak ja jeżdżę. No, może nie aż tak, jak w tym momencie. Nie! Zamykaj drzwi. Ale w miarę podobnie. Ja pierdzielę. Nie, trzeba zmienić ten samochód. Tym się nie da jeździć. No i myślę, że to jest właśnie dobry moment, żeby zmienić samochód. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, zobaczymy, czy... A, czyli na tej mapie, na której ja grałem, w Sampa, tutaj też był armor. W ogóle szkoda, bo te serwery, na których ja grałem, upadają. Jest mi z tego przywodu trochę przykro, bo no ja od zawsze grałem na tym jednym serwerze. Kobitko, właśnie twój motor jest rekompensatą za to, że mnie potrąciłaś. Dobra, jedziemy. Może mi się uda go podnieść. A, jesteśmy jak Ghost Rider. No już się nie uda. Podziękował nam za to, że mu wyprostowałem zderzak. Dobra, musimy się dostać gdzieś tam na dół chyba, z tego co pamiętam. No i co teraz? Jakoś się tam trzeba dostać. Chyba że to tędy. Tak, to tędy. Weź samochód.
Dobra. I bierzemy. No w tych okularach, która musi tu naprawdę dużo widzieć. I uwaga. Oczywiście, to była pułapka. Ale cóż to dla mnie. Nie mam zamiaru pchać się tym tunelem z powrotem. Nie ma nawet takiej opcji. Po prostu włamiemy się na płytę. Albo i się nie włamiemy. Nie włamiemy się na płytę lotniska. Niech to szlag. Mój plan legł w gruzach w tej chwili. Cały misterny plan też. No nic, czyli nie ma wyboru, trzeba pojechać tędy. Jedyna możliwa opcja. Czego do mnie strzelasz? Jak to nie? Że ja się daleko nie dostanę? Już się daleko dostałem. Wyjadę z lotniska, to już mi nic nie zrobią. Mówię. Prosta zmyłka. Na razie. Jednego zdjąłem. Jeden się w ogóle gdzieś tam zgubił. A ten bez kolegi za dużo nam nie zrobi. Chyba że to jest właśnie ten. No nie. To jest ten bez kolegi. No to nie było zbyt ciężkie. Bo na szczęście tamten się zgubił. O, ten też się zgubił już. No, to z głowy. Łatwo poszło. Jeszcze tu mogą mi wyskoczyć. Ale nie, ja przejadę pierwszy. No jeszcze gdzieś się tam zgubili. Ci w ogóle jadą gdzieś tam. No, jeżdżą w cały świat. Pojadę tędy. I tędy. I tu.
Patrzcie, jeszcze na miejscu na nas czekają. Ale niezbyt im to wyszło. Ta zasadzka. I jesteśmy na miejscu. Myślę, żebyśmy musieli tutaj sobie z nimi poradzić, byłoby ciekawiej, ale... Tak to dość prosta misja. Chwila. Kurde, żadnego dobrego samochodu. O! <laughs> Na razie. To jest dużo lepszy pojazd. I wracamy do Wooziego. Tutaj skręcimy w prawo. Widzieliście, jak ładnie można jeździć po tym mieście. San Fierro naprawdę nadaje się do jazdy. Fajnie, że tu są zrobione te szerokie ulice. Przyjemnie. Musiał się zatrzymać, no. W ogóle zobaczcie, jak fajnie wygląda ten wieżowiec. <laughs> Ha, już chciał mnie dopaść. Nie ma tak łatwo. I jesteśmy na miejscu. Pyka sobie na konsoli jakieś. Patrzcie, nie wiedziałem, że w latach 80. mieli bezprzewodowe pady. Tak, oczywiście nikt nie zauważył, że tylko ja wsiadam do tego samochodu. I wyjedź na obrzeża. Nie opuszczaj samochodu. Nie ma sprawy.
Tu skręcimy sobie. I pojedziemy tędy. I tutaj. W ogóle chyba mieliśmy się udać do tej szkoły jazdy. No to jakoś, jak się uda, to jeszcze w tym odcinku może to załatwimy. Jak nie, to w następnym. Nie ma co się śpieszyć. Także... I tu. No jakoś tak nawet udało mi się nie uszkodzić zbytnio tego pojazdu. Kończy się nam tu jeden pas. No to pojedziemy tędy. No, mówię, tak mniej więcej się jeździ na moich praktykach. No to już może nie przez jakieś tam bezdroża, ale wszelkie skróty, omijanie. Na czerwonym też się zdarza przejechać. No nikogo nie potrącamy bynajmniej. Ale mówię, tutaj takie manewry o wyprzedzanie w takich sytuacjach. No, gdyby nie ten van, to wyszłoby idealnie. Ech. Dobra, i jesteśmy na miejscu. No i co teraz? I mamy jechać checkpointami. Zdupczać. Trzeba jechać szybko, żeby oni nie mogli zbytnio uszkodzić samochodu, bo jeżeli uszkodzą samochód, będą mogli spojrzeć przez szybę, a wtedy dowiedzą się, że to jest tylko podpucha. Także nie ma co spuszczać nogi z gazu, teraz to nie bardzo wyszło. No ludzie. Boże, jak to będzie jechać takim tempem, to z tego samochodu zaraz nic nie zostanie. Oho. Drzwi się psują.
Dobra, jeden chyba wpadł na drzewo. A ja tu teraz trochę przyspiduję. Kurde no. Pół paska już zeszło. I teraz w prawo. Troszkę pojadę tym pasem. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo widzę, że tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją. I z powrotem na jakieś wiejskie drogi. Ich nie widać. Ja pierdykam. Co za drogi. Normalnie jak w Polsce. Nie widać ich nawet. Ale są. No ale w tunelu to będzie raczej bezpiecznie. Trochę nabierzemy prędkości. I teraz tutaj, o, trochę wymanewrować. O, tu nagle policja nam zawraca, tu się wymijają. Zmieniają pasy, nie wiem po co. I jesteśmy na miejscu. O, teraz się skapnęli. I 8000. Patrzcie, jak nasza suma na koncie rośnie. I teraz tu slalom między drzewami. Tu obtarcie, tu, o. Co tam jakimiś drogami? Tu jedziemy. Ja nową drogę wyznaczę. W linii prostej do Wooziego. Jedziemy. Off-road. No jedź. Naprawdę, że dali się tak łatwo złapać na taką podpuchę. O, i elegancko na drogę. No wiem, że to jest skrót. Ja tu znam wszystkie drogi. I teraz tutaj zaraz za mostem w lewo.
I zaraz jeszcze w prawo. Kurde, nic nie widzę przez tą mgłę, jeszcze jest noc, no. A coś tam jedzie chyba. A, tu mam skręcić. Udało się nawet na dobry pas wrócić. No i przed nami pusto. Elegancko wracamy do miasta. To nie wiem, czy to nie jest przypadkiem. To trochę mi tak przypomina Dolinę Krzemową tutaj to po lewej. Ale jakoś nie kojarzę, czy... Dolina Krzemowa to jest chyba bardziej w okolicach Los Angeles niż San Francisco, mi się zdaje. Ale mogę się mylić. Dobra, tutaj zmienię może pas już. Co oni wyprawiają ci policjanci? Zdążę przed nim. Udało się. I jedziemy. Chociaż w zasadzie nie wiem, czy opłaca się zaczynać kolejną misję. Skoro jesteśmy już tutaj, to tak, to zakończę odcinek. Dobry samochód. A. No to tyle byłoby z telefonu. Ale na pewno jeszcze będą dzwonić. Także to był kolejny odcinek Let's Play GTA San Andreas. Zmieniliśmy nasz wizerunek. Na razie.